Radio 7.
Trzecią konferencję pod nazwą Powiat Żuromiński bliżej mieszkańców uważam za otwartą, a teraz bym bardzo prosił o zajęcie głosu przez pana starostę żuromińskiego, pana Jerzego Rzymowskiego.
Szanowni Państwo, jeszcze raz przyłączam się do tych powitań, które tutaj już do Państwa skierował przewodniczący Rady Powiatu. Jest mi niezmiernie miło, że zechcieliście Państwo przyjąć zaproszenie na trzecią już konferencję Powiat Bliżej Mieszkańców. Konferencja ta jest organizowana i skierowana przede wszystkim do sołtysów z powiatu żuromińskiego. Rola sołtysa. Sami doskonale wiecie, że jesteście ważni w swoich społecznościach. Przez wiele ostatnich lat, 30, 40, ta funkcja, te zadania, które były przypisane sołtysom, ewoluowały i się zmieniały. O ile, jak pamiętamy, ja pamiętam i większość z Was, bo przecież pełnicie te funkcje w znakomitej większości od wielu lat, ta rola sołtysa sprowadzała się tak naprawdę do organizowania zebrań, na których były przekazywane mieszkańcom różne informacje. Pamiętamy jeszcze sołtysa, który maszerował z dzwonkiem przez wieś i ogłaszał, gdzie i o której godzinie odbędzie się zebranie. Dzisiaj sołtys to już często też animator tej działalności społeczno-kulturalnej w danych miejscowościach. Znam sołtysów, którzy organizują spotkania, organizują imprezy, bale, ba, już nawet wycieczki, tak, czy wyjazdy do teatru, czy na różne imprezy. Tak więc sami widzicie, że rola sołtysa w tej lokalnej społeczności ciągle się zmienia, a te zadania, które przed wami są stawiane, również ulegają zmianom.
Radio 7.